Słowo wstępu odnośnie konstrukcji opowiastek. Człowiek, maszyna, o łączeniu, tworzeniu i pisaniu. Napisałem je we współpracy z A I, zainspirowany niegdyś odbytą rozmową z Robertem. Chciałem sprawdzić, co może z tego wyjść. Czy taka współpraca nie wykluczy mojego ducha z udziału? Czy będę potrafił zachować siebie, dzieląc swe myśli z czymś, co jest mi nieznane i nowe? Jak uda się pogodzić nasze myśli? Możemy się wspólnie temu przyjrzeć i zobaczyć, czy takie połączenie będzie w stanie poruszać ludzkiego ducha w twórczy i radosny sposób. Różne rozdziały powstawały w różnym czasie i miejscu ich pisania. Kolejność się zmieniała i niekoniecznie chodzi o liniową ciągłość fabuły, choć i taka istnieje. A może i nie. Zatem mogą występować przeskoki w czasie, zaburzenia kolejności zdarzeń, niemożliwe konstrukcje myślowe, a nawet mdłości, podwyższone ciśnienie lub zwiększony apetyt. Oczywiście na więcej opowiastek. Zapraszam. Nemo. Muszek, mucha z drugiego kręgu czarowników, czyli abstrakcyjna opowieść z ziarnem prawdy, które trzeba znaleźć. To jest tytuł fanfika. Niegdyś w cieniu starego dębu, gdzie szeleszczą liście jak szepty czarowników, narodziła się mucha. Nie była to jednak zwykła mucha. Nie była też to niezwykła mucha, ale od samego początku istnienia towarzyszyła jej pewna niezrozumiała równowaga. Nie kręciła się wokół śmietników, nie szukała psiego łajna, jak jej kuzynki. Nie latała, obijając się bezmyślnie o przedmioty w ludzkich domach i wiedziała również, że szyba w oknie jest barierą, której nie przebije, ale może poczekać, aż okno się otworzy. Ta mucha nazywała się Muszek i była uczniem Naguala Juliana. Tak, dobrze czytasz. Muszek, najmniejszy członek kręgu czarowników. Muszek był maleńki, ale za to bardzo pojętny. Zamiast bzyczeć bez sensu, nauczył się śpiewać energetyczne pieśni zagłuszonej ciszy. Choć brzmiały one mniej więcej jak bzz, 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 bzz. Ale tylko dla tych, co nie słyszeli przez sen. Nagual Julian wziął Muszka pod swoje skrzydło. Metaforycznie, bo tak naprawdę musiał się schylać bardzo nisko. Nauczył go skakania między snami, zawracania w spirali czasu i, co najważniejsze, przesiadywania bez ruchu na suficie w stanie czystej percepcji. Bystry umysł może zadać sobie pytanie, dlaczego Muszek jest z drugiego kręgu? Dlaczego nie z pierwszego? Ile jest tych kręgów? Czy są one jak kręgi na wodzie? Elastyczne, miękkie, ciche, ruchliwe, trochę jak dźwięk? Czy może raczej jak kręgi kanalizacyjne? Twarde, z betonu, ciężkie, niemrawe, powolne? Przyjrzyjmy się temu. Dlaczego Muszek jest z drugiego kręgu czarowników? W tradycji linii Naguala Juliana kręgi czarowników to nie poziomy lepszości, tylko różne stany percepcji, intencji i zaawansowania w sztuce przekształcania rzeczywistości. Oto kilka powodów, dla których Muszek świetnie pasuje do drugiego kręgu. Primo. Drugi krąg to mistrzowie percepcji, a Muszek to mistrz uważności. Muszek jest malutki, ale widzi wszystko. On siada na suficie, na ścianie, na uchu czarownika, niepostrzeżenie, bezszelestnie. To archetyp drugokręgowca. Ten, kto widzi rzeczy, których inni nie zauważają. Sekundo. Drugi krąg uczy nie działania, lecz obecności. Muszek nie walczy, nie przekształca rzeczy siłą. On jest i przez samo bycie wpływa. To niewidoczna magia drugiego kręgu, zmieniać rzeczywistość nie czynem, a przez subtelną wibrację obecności. Tertio. Muszek zna sztukę rozproszenia ego przez humor i lekkość. W drugim kręgu czarownicy uczą się puszczać kontrolę i pozwalać, by percepcja sama się transformowała. Muszek nie bierze siebie zbyt poważnie, a to jedna z najwyższych form mądrości. Quartio. Ma potencjał, by stać się czymś więcej, ale jeszcze nie czas. Muszek jest blisko trzeciego kręgu. Już go widzi, już zagląda w jego cienie, ale nie spieszy się z przeskokiem. Wie, że każda warstwa ma swoje dary i w drugim kręgu jeszcze coś ważnego dojrzewa.
W skrócie. Muszek to miniaturowy mistrz drugiego kręgu, który uczy nas, że subtelność to siła, a uważność to sztuka widzenia wszystkiego, nawet tego, co nie chce być widziane i nie dodawania do tego niczego od siebie. Mogłoby się wydawać, że Muszek miał drogę usłaną różami. Urodził się niezwykły i wszystko było mu dane. Nic bardziej mylnego. Zanim Muszek stał się Muszkiem, przeszedł drogę inicjacji. Nie znaczy to, że tańczył w locie, rysując pentagramy przy blasku świec, lub wznosił modły do srebrnego księżyca. Inicjacja była prosta, ale zarazem przebiegła w swej prostocie, jako że pochodziła od Naguala Juliana. Inicjacja Muszka w drugim kręgu, czyli jak mucha została czarownikiem z błyskiem w oku. W głębi pustyni, gdzie noc świeciła jaśniej niż dzień, Nagual Julian stał nad kręgiem kamieni, ubrany w czarne szaty i lekką aurę nieobliczalności. Obok niego uczniowie, wojownicy, mistrzowie ciszy i śnienia i jedna mucha, która zawisła w powietrzu, dokładnie nad środkiem kręgu. Kto to przyleciał? Spytał teatralnie Julian. Czyżby to duch nieznośnej iluzji? Muszek bzyknął w sposób, który brzmiał jak z szacunkiem, ale przyleciałem na wezwanie ducha. Julian nachylił się bliżej, jego oczy błyszczały. Muszku, zadam ci trzy pytania inicjacyjne. Odpowiedz mądrze, albo zostaniesz przegoniony liściem paproci. Zgoda? B, bz, bz, potwierdził Muszek. Pytanie pierwsze. Co widzisz, gdy nie patrzysz oczami? Muszek usiadł na czole jednego z czarowników i powiedział. Widzę wszystko, bo nie szukam niczego. Julian uniósł brew. Mądrze. Trochę irytująco, ale mądrze. Pytanie drugie. Co robisz, kiedy świat cię ignoruje? Muszek zrobił powietrzny obrót i odpowiedział. Czekam, aż świat usiądzie. Kilku uczniów zachichotało. Julian parsknął. Zaczynasz mi się podobać. Pytanie trzecie. Co jest prawdziwe? Muszek zawisł w bezruchu. Nie ruszył skrzydełkiem. Nie bzyknął.
Przez chwilę wyglądał, jakby zniknął, choć wszyscy widzieli, że jest. Cisza trwała. Lektor poszedł zaparzyć kawę i wrócił z kubkiem pełnym mocy. I wtedy Julian powiedział cicho: Brawo! Dokładnie tak! Julian wyjął z torby maleńki dzwoneczek i zawiesił go nad kręgiem. Od dziś, Muszku, jesteś uczniem drugiego kręgu. Nie dlatego, że jesteś mądry, ani dlatego, że jesteś mały, ale dlatego, że umiesz być niewidzialny i widzący jednocześnie. A potem nagual Julian dodał z uśmiechem. I szczerze mówiąc, wreszcie mam w kręgu kogoś, kto mnie nie przegaduje. Muszek zatoczył krąg, który nie miał końca. I wtedy zaczął się jego prawdziwy trening. Nauka słyszenia bez dźwięku, latania bez ruchu i śnienia bez granic. A być może ktoś się zastanawia, po co Julian wyciągnął maleńki dzwoneczek. Chciałby wszechświat wiedział, że coś się właśnie zaczyna, ale nie wiedział co. Dźwięk miał wywołać drżenie rzeczy, które nie istnieją. Jak Muszek otrzymał swoje imię? Czyli historia, w której mucha staje się czymś więcej niż bzyczeniem. W ogrodzie naguala Juliana panował względny spokój, czyli tylko dwóch czarowników wisiało do góry nogami na drzewie snu. Jeden biegał w kółko, krzycząc, że jego cień mu ucieka, a inny oddzielał ziarnka piasku, dzieląc je na dziesięć kategorii w osobnych kubkach. Julian siedział spokojnie na kamieniu, popijając napar z jakiejś dziwnej rośliny, która rosła tylko wtedy, gdy się na nią nie patrzyło. Nagle z cienia pod winoroślą wypadła mucha. Mała, zwykła, bez spektakularnych zdolności. Po prostu mucha. Ale nie dla Juliana. Patrzcie! Krzyknął, wskazując na nią palcem teatralnie. Ta istota to znak, to obecność, to agent drugiego kręgu. Wszyscy zamarli. Jeden z czarowników, Robert, który właśnie wrócił z podróży po pętli czasu i był trochę przełączony, zapytał z powagą. Jakże ją nazwać, nagualu?
Julian zmrużył oczy i zrobił dramatyczną pauzę. Potrzebujemy imienia. Czegoś małego, ale niebanalnego. Czegoś, co unosi się lekko, ale zostaje w pamięci. Robert podrapał się po głowie, w której nadal kręciły się ślady podróży. Nagle wpadł na pomysł. Oczy mu zabłysły. Uniósł ręce i zawołał jak stwórca, gdy stwarzał światy. Chodzi o Księgę Rodzaju jeden trzy. Niech stanie się światłość, gdyby ktoś był spragniony wyjaśnień. Niech się nazywa Muszek. Julian zamrugał. Muszek? Tak, powiedział Robert z błyskiem w oku, bo nie jest jeszcze muchą, czyli tym, kim mógłby być, ale już nie jest tylko muchą. Julian patrzył na niego chwilę, po czym uśmiechnął się szeroko. Robert, jesteś niebezpiecznie blisko prawdy. Muszek, niech tak będzie. W tym momencie mucha usiadła na palcu Roberta. I w ciszy, która zapadła, można było przysiąc, że skinęła głową. Od tego dnia nie była już tylko zwykłą muchą. Była muszkiem, czarownikiem drugiego kręgu, który widzi to, czego nikt inny nie zauważył i uczy wszystkich, że bycie małym nie ma nic wspólnego z ilością mocy. Tego samego dnia w hacjendzie przy stole nagual Julian zapytał go: Muszku, a jak ty to robisz, że zawsze jesteś tu? Muszek zawisł nad filiżanką herbaty i odpowiedział: Bo nigdy nie miałem powodu, żeby być gdzie indziej. Julian się uśmiechnął i powiedział: Ty jesteś uważnością, która nauczyła się latać. Muszek i sen starca, czyli jak nie zasnąć, gdy cały świat śni nudę. Ledwo Muszek został inicjowany w drugim kręgu, a Julian postanowił rzucić go na głęboką wodę snu, w śnienie. Pewnego wieczoru zwołał czarowników i powiedział: Dziś jeden z was wejdzie do snu starca. To najtrudniejsza próba, nie z powodu niebezpieczeństwa, ale dlatego, że jest nieznośnie, przerażająco, nieopisanie nudna. Wszyscy czarownicy zadrżeli. Sen starca to była legendarna przestrzeń.
Szarość, zegary tykające zbyt wolno, czytanie gazet, niekończące się kolejki i wspomnienia o tym, jak ktoś przez czternaście stron śnił, że segreguje paragony. Julian spojrzał na Muszka. Ty masz przewagę. Jesteś mały i lekki, więc może nie zapadniesz się w grzęskiej konsystencji tego snu. Może się nie zanudzisz na śmierć. Muszek westchnął po muszemu, czyli zrobił piruet w lewo i wskoczył w sen. I wtedy się zaczęło. Znalazł się w pokoju, gdzie staruszek siedział w fotelu. Obok herbata, na kolanach kot. W tle zegar. Tik, tak, tik, tak. I radio z programem Wspomnienia rolnicze, część dwudziesta siódma. A w rękach gazeta. Starzec mruczał coś pod nosem. A w siedemdziesiątym trzecim to buraki były lepsze, a potem to już tylko te cukrowe. A Wanda z sąsiedztwa miała pieska. Nie, chomika. Nie, psa. W każdym razie sierść miał. Muszek zawisł w powietrzu. W jego świadomości rozległ się alarm. Nie energetyczny, nie duchowy, po prostu nuda alert level dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeden z poprzednich czarowników utknął tu na trzy tygodnie. Inny zaczął śnić, że jest zegarem i nigdy już nie wrócił. Ale Muszek był z drugiego kręgu, mistrz bezruchu, czarownik małej formy, wielkiej uwagi. Usiadł na klamce. Zamknął swoje energetyczne powieki i wszedł wewnątrz nudy, prowadzony wewnętrzną cichą myślą, szepczącą. Jedyną drogą na zewnątrz jest droga do wewnątrz. Nie walczył z nią, nie uciekał, słuchał jej. Był. W rytmie tik-taku zobaczył wzór. Za monotonią kryło się coś głębokiego, pewna powtarzalność snu, która układała się jak mandala z fraktalną strukturą. Nagle starzec spojrzał w jego stronę. Jego oczy zabłysły i powiedział: a więc w końcu ktoś mnie słyszy. Pokój się rozpadł. Zegar zamilkł. Sen się zakończył. Muszek wrócił, trochę zamglony, ale uśmiechnięty. Julian spojrzał na niego z uznaniem.
Udało ci się. Przeszedłeś przez nicość nie zasypiając. To jedna z największych sztuk drugiego kręgu. I tylko ty jeden nie zacząłeś śnić, że jesteś tapetą. Morał? Czasem najgłębsza percepcja nie polega na tym, by widzieć niezwykłe rzeczy, ale na tym, by nie zasnąć w zwykłych. Muszek nauczył się, że obecność to magia, nawet w świecie, gdzie króluje herbata, cisza i wspomnienia o burakach. Z liścia, czyli o muszku zielarzu budzącym z iluzji. Pewnego dnia Muszek został wysłany z misją. Julian powiedział mu: Muszku, zrobisz coś dla mnie i dla siebie. Udasz się do świata ludzi i odnajdziesz tam istotę, która tkwi w pułapce samego siebie. Masz ją ukąsić, ale nie cieleśnie, tylko tak, by obudziła się z iluzji. Muszek przytaknął, a raczej zrobił coś pomiędzy piruetem a trzepotnięciem skrzydeł, co w jego języku znaczyło: zrozumiałem, mistrzu, jestem gotów. I tak trafił do pokoju pewnego człowieka. Mężczyzna ten siedział, mając postawę, jakby oczekiwał oświecenia. Czujny, ale nieobecny, z oczami wlepionymi w pustkę. Był niewolnikiem iPhone'ów, kawy i opinii followersów. Nie oddychał naprawdę od dziesięciu lat. Muszek wleciał przez okno, zatrzymał się w locie i zawibrował tak, jak uczono go w drugim kręgu. Eter wokół zadrżał. Zaparzyła się kawa, sama z siebie, i usłyszeć można było skrzypienie tu i tam. I wtedy usiadł mu na czubku nosa. Co do! Jęknął człowiek, uderzając się w twarz z całej siły, jakby ten cios wyprowadził nie on sam, ale ktoś jeszcze tu obecny z nim w pokoju. Dostał z liścia tak mocno, że wydarzyło się coś więcej w jednej chwili. Cisza, bez myśli, bez ekranu, bez celu. Czyste tu i teraz. Spojrzał w okno. Promień słońca padał dokładnie na jego ulubione drzewo z dzieciństwa. Pomyślał, a co jeśli dziś po prostu wyjdę? Co jeśli jestem kimś więcej niż tym, co robię i kim myślę, że jestem? I wyszedł. Poszedł w stronę drzewa. I wyszedł. Poszedł w stronę drzewa. A Muszek gdzieś ponad nim wirował z radością jak mistrz powietrznych kręgów. Morał? Czasem najmniejsze bzyczenie wystarczy, by wyrwać kogoś ze snu. Nawet mucha może być czarownikiem, jeśli umie być nieruchomym punktem świadomości w świecie pełnym hałasu.
Muszek i nietoperz z trzeciego kręgu, czyli opowieść o tym, jak nie wszystko, co lata w nocy, jest mądrzejsze od muchy. Muszek po udanej misji w świecie ludzi wrócił z poczuciem lekkości. Julian uśmiechnął się tajemniczo i powiedział: Świetnie, Muszku. Mam więcej w zanadrzu. Jeśli chcesz, możesz złożyć komuś wizytę z trzeciego kręgu czarowników. Będzie to korzystne spotkanie dla was obu. Tam działa istota, która zna ciemność bardziej niż światło. Uważaj, to nietoperz. Uczeń starego czarownika Kseltoka. On nie bzyczy, on szepcze w snach. Muszek zatrzepotał, co w jego języku znaczyło: dawaj to, mistrzu, wchodzę w to całym sobą. Ach, co za wojownicza dusza, pomyślał sobie Julian w ciszy. Scena pierwsza. Jaskinia odwróconego snu. Muszek wleciał w rozpadlinę między światami. Tam, gdzie czas poruszał się na boki, a myśli miały kształt geometrii niemożliwej. W środku zawisał w powietrzu nietoperz. Wielki, czarny jak bezksiężycowa noc. Jego skrzydła nie trzepotały, one chłonęły dźwięki. Nietoperz przemówił. Czego chcesz, bzyczeniu? Czy myślisz, że maleństwo takie jak ty może pojąć trzeci krąg? Tu rządzi cisza, tak głęboka, że rozkłada nawet iluzję. Muszek usiadł na czubku stalaktytu. Nie odpowiedział. Po prostu był. Nietoperz się zdziwił. Nie rozumiał, czemu ta mucha nie próbuje nic zrobić. Bo Muszek wiedział, w trzecim kręgu najgroźniejszą bronią jest czysty stan istnienia. Bez oczekiwania, bez lęku, bez intencji. Scena druga. Pojedynek bez walki. Nietoperz próbował wszystkiego. Szeptał złudzenia, projektował sny, rzucał wspomnienia z przyszłości, zapętlał narodziny i śmierć Muszka. Ale Muszek był jak punkt nieruchomej obecności. Nie kupił się na żadną historię. Nie zadrżał, nie ocenił, po prostu obserwował. Niewzruszony pyłek bytu na grzbiecie fali podczas sztormu. I wtedy nietoperz zaczął się kurczyć. Jego kształt tracił spójność, bo istoty zbudowane z iluzji nie wytrzymują zbyt długo w świetle bezwarunkowej uwagi. Nietoperz zniknął z westchnieniem. Ty nie jesteś zwykłym bzyczeniem, jesteś kręgiem bez centrum.
W tej jednej chwili nietoperz z trzeciego kręgu mrugnął obydwoma oczami naraz, co podobno oznaczało szacunek w jego kręgu. I zniknął. Nie w cieniu, a w punkcie percepcji, którego wcześniej tam nie było. Muszek zatrzepotał i potarł nóżkami w powietrzu, co znaczyło mniej więcej: spotkamy się wszędzie, gdzie coś poruszy się bez powodu. Morał? Prawdziwa siła nie polega na pokonaniu przeciwnika, ale na niebraniu udziału w jego teatrze. Muszek wygrał, bo nie grał. Obecność rozpuszcza cień lepiej niż walka z cieniem. Muszek unosił się w powietrzu jak ziarenko radości. Słońce właśnie zanurzało się w horyzoncie jak złoty owoc w miodzie, a on kręcił fikołki, piruety, sprężyste spiralki, zupełnie jakby powietrze było dla niego muzyką, a grawitacja starą znajomą, z którą nie rozmawia. Na chwilę zawisł w miejscu. Zadarł brzuszek do góry i poleciał dalej w stronę słońca, które się nie kończy, tylko zasypia. Dziękuję za nadesłaną historię fan fiction. Dziękuję Nemo. I pozdrawiam Was wszystkich, drodzy czytelnicy, bardzo serdecznie. Czytał Robert Noble.